Cześć, dzisiaj filmik, o który prosiliście mnie na Instagramie, mianowicie w jaki sposób pady mogą grać długo, niezależnie od dźwięków fortepianu. Zapraszam do klawiatury. Można to zrobić na dwa sposoby. Zacznijmy od tego, aby mieć włączony fortepian i ustawione jakieś brzmienie padów. Zachęcam, aby decay mieć ustawiony na maksymalną długość, około czterdziestu pięciu sekund. Taka jest maksymalna długość dostępna na moim modelu Norda. I teraz, w momencie, kiedy zagramy sobie dwa klawisze, słyszymy brzmienie fortepianu i padów. Gdy puszczę, kończy się też dźwięk padów. To, co chcemy zrobić, to to, aby dźwięk padów nie znikał, tylko cały czas się utrzymywał, a żebyśmy niezależnie mogli dalej grać brzmieniem fortepianu. Pierwszym z nich jest to, abyśmy, jeśli posiadamy potrójny pedał, wykorzystali go. Czyli mamy włączony fortepian i wcześniej ustawione brzmienie padów i po zagraniu danych dźwięków wcisnęli środkowy pedał, dzięki czemu on sobie brzmi. I teraz grając w dowolnej części klawiatury możemy niezależnie używać brzmień fortepianu. Ale tak jak słyszysz, wyzwaniem jest to, aby brzmienia padów nie pojawiały mi się tutaj w tej części klawiatury, bo chcę, żeby tylko te wysokie dźwięki zostały. Więc to, co muszę zrobić, to podzielić sobie klawiaturę na dwie części i najlepiej, żeby gdzieś w wysokiej części sobie ustawić właśnie ten podział klawiatury, aby zachować swobodę gry na instrumencie. Podzieliłem sobie już na dwie strefy, dolną i górną, i teraz muszę ustawić też grę padów tylko na tej górnej części. To, co muszę jeszcze zrobić, to obniżyć brzmienie padów, żeby nie brzmiały zbyt ostro. Teraz już za nisko. O, i teraz jest w porządku. Chcę, żeby brzmienie fortepianu było też dostępne tylko na dole. Gram górne brzmienie padów, naciskam środkowy pedał i mogę spokojnie korzystać z brzmień fortepianu. Natomiast jeśli nie posiadasz potrójnego pedału, to co można zrobić, aby przytrzymać te dźwięki, to użyć przycisku Hold. I w momencie, kiedy zagramy te dwa dźwięki, one będą cały czas trzymane i spokojnie możemy tutaj grać brzmieniami fortepianu.
Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie przydatny i jedna z tych dwóch metod pomoże Ci grać jednocześnie brzmieniami padów i fortepianu. Natomiast jeśli chcesz nauczyć się grać pieśni uwielbienia od podstaw, zachęcam Cię do udziału w moim kursie online, do którego link znajdziesz w opisie do tego materiału. Możesz też napisać w komentarzu, czego chciałbyś, chciałabyś nauczyć się następnym razem. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!